Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Witam Was w kolejnym odcinku, gdzie zaprezentuję Wam recenzję oraz zasady gry Shards of Infinity, gra karciana. Jest to gra karciana, którą dostałem do zrecenzowania od wydawnictwa Portal, za co bardzo dziękuję. I jest to gra na tyle prosta, że nie ma sensu tu moim zdaniem robić osobnej wideoinstrukcji. Opowiem Wam teraz, jak ta gra działa. Jest to klasyczna gra deckbuildingowa, bardzo podobna w swojej strukturze, w swojej mechanice do Star Realms czy Hero Realms, więc myślę, że nie będziecie mieli z tym problemu. Ale mimo wszystko opowiem Wam teraz, jak to działa, potem wrócę na górę i opowiem, co o samej grze myślę. Moi drodzy, tutaj macie talię centralną, która się będzie składała z kart z taką oto czarną ramką. I teraz każdy gracz dobiera dla siebie swoją planszę, ustawia swoje punkty zdrowia na 50 i swoje początkowe punkty biegłości ustawiacie na 0. Tutaj na dole śledzimy biegłość, tutaj u góry śledzimy nasze życie. Każdy gracz zaczyna ze swoją początkową talią. Na tę talię składają się reaktor odłamka, odłamek nieskończoności, miotacz, po jednej sztuce każdego z tych trzech i 7 sztuk karty kryształ. Następnie tasujemy, zrobimy z tego jedną talię i dobieramy na swoją rękę początkowe 5 kart. A talię zakrytą umieszczamy obok swojej planszy. No i teraz w trakcie gry gracze będą naprzemiennie rozgrywać swoje kolejki i w trakcie zagrywania swoich kolejek będziecie zagrywać karty, otrzymując z nich różne efekty, które będziecie mogli wykorzystać w grze. No i teraz już, że tak powiem, zakłócę trochę to, jak to powinno wyglądać. Będę pokazywał Wam różne rzeczy z różnych kart, żeby Wam łatwiej wytłumaczyć zasady, ale pamiętajcie, że mniej więcej Wasz obszar gry będzie tak wyglądał. Będziecie zagrywać karty, będą trafiały na Wasz stos kart odrzuconych, tutaj będzie taki obszar gry, w którym będziecie trzymać karty, które zostają, ale teraz Wam już będę pokazywał, jak działają te karty. No więc podstawową rzeczą, którą będziecie otrzymywać z tych kart, to są właśnie klejnoty. No i teraz klejnoty działają tak, że dostajecie je i teraz możecie je wydać. W tym wypadku mam ich aż 5. No i teraz możecie rekrutować karty, które znajdują się właśnie tutaj w tym oto miejscu. I jeżeli Wam jeszcze zostają jakieś klejnoty do wydania, to najpierw możecie odsłonić tutaj nową kartę, a potem dopiero zakupić, ponieważ może się okazać, że ta odsłonięta już może być dla Was jakaś ciekawa i chcielibyście ją kupić. No i teraz tak zrekrutowane karty idą na Wasz stos kart odrzuconych. No i teraz zaczynacie nową kolejkę, prawda? Kolejka przechodzi do kolejnego gracza, do kolejnego, wraca do Was, no i Wy znowu macie 5 kart na ręce i teraz tak. Teraz przy okazji Wam chciałem powiedzieć inne rzeczy, które możecie zyskiwać dzięki Waszym kartom. Tak jak Wam już pokazywałem, zyskujecie klejnoty, które możecie wydać po to, żeby zrekrutować kartę z talii centralnej. Ale możecie też otrzymać punkty ataku. No i teraz to może być wskazane tutaj, że macie po prostu +1, albo na przykład wskazane tutaj zyskaj 2.
No i teraz te punkty ataku atakujecie nim postaci albo bohaterów innych graczy. Ponieważ w trakcie gry, jak będziecie, że tak powiem, chcieli dobrać karty ze swojej ręki na koniec swojej tury, ale wasza talia się wyczerpie, bierzecie swój stos kart odrzuconych, tasujecie go w nową talię i z tej nowej talii dobieracie sobie 5 kart. No więc w efekcie tego, oczywiście mi się to teraz nie udało, ale idea jest taka, że te karty, które kupiliście wcześniej, te z czarną ramką, trafią do Was na rękę i będziecie mogli je zagrywać normalnie przed sobą. No i teraz macie takie karty, które pozwolą Wam właśnie atakować innego gracza. No i teraz powiedzmy, jak mamy 3 punkty obrażeń, które inny gracz ma dostać, to teraz ja, jeżeli mam na ręce kartę z symbolem tarczy, to mogę jej użyć, żeby obronić się przed takim atakiem. Co to oznacza? Jeżeli ktoś mi na przykład zadaje 5 obrażeń, bo tyle powiedzmy punktów obrażeń zyskał ze swoich kart takich albo do tej podobnych, to ja w tym momencie jedyne co muszę zrobić, to muszę pokazać z ręki kartę, tak? Poczekaj, nie zadajesz mi 5 obrażeń, zadajesz mi 2 obrażenia, bo przed 3 broni mnie ta tarcza tutaj. Nie muszę jej odrzucać ani zagrywać, po prostu ją pokazuję. No oczywiście minus tego jest taki, nie tracę tej karty, co jest fajne, no minus tego jest taki, że niestety mam, że po prostu mój przeciwnik wie, jaką kartę mam na ręce, przynajmniej jedną, no a to może się tam przydać później. Kolejną rzeczą, którą musicie wiedzieć, to jest to, że w naszej talii, w naszej ręce potem i w naszym obszarze gry mogą się pojawić bohaterowie. I teraz jaka jest różnica między bohaterami a na przykład właśnie takimi sojusznikami? Zwracajcie uwagi na te nazwy, ponieważ zwróćcie uwagę, to jest taka postać sojusznik Kniei. I ona ma jakiś tam efekt, ale mogą być inne efekty z kart, które się odnoszą do tego, ile na przykład macie zagranych w tej samej turze sojuszników Kniei. Więc zwracajcie uwagę na to, jak się te karty nazywają. No i teraz pamiętajcie, jak zagrywacie kartę, otrzymujecie rzeczy tak z tej karty, czyli na przykład właśnie punkty ataku czy punkty zdrowia, ale też rozpatrujecie tekst, który tu widzicie, czyli na przykład dobierz kartę. Jak macie tekst dobierz kartę, dobieracie kartę z ręki. Może się pojawić hasło o wygnaniu karty, żebyście wygnali jakąś kartę. Kartę, którą taką kartę wyrzucacie poza obszar gry całkowicie, ona już nigdy nie wróci do Was do talii. To jest bardzo dobry sposób na to, żeby się pozbyć z ręki słabszych kart. No i teraz tak, bohaterowie to są takie postacie, które nie znikają z waszego obszaru gry na koniec waszej tury. Wszystkie inne karty będziecie odrzucać na stos kart odrzuconych, ale bohaterowie zostają przed wami. I teraz bohaterowie możecie, jak jest wasza tura, to w ramach swoich akcji możecie wyczerpać takiego bohatera, obracacie go, żeby to zaznaczyć i skorzystać z jego efektu. Tutaj na przykład macie wyczerp bohatera, zyskaj 6 punktów ataku. Całkiem spoko opcja.
I teraz jak wasi przeciwnicy was atakują, to mają do wyboru, czy atakują was, czy atakują waszych bohaterów. Teraz jeżeli chcą się pozbyć bohatera, ponieważ nasze obrażenia się w pewnym sensie kumulują, tak? Czyli na zasadzie teraz dostanę 4 obrażenia, zejdzie mi do 46, w następnej turze dostanę od kogoś innego 3 obrażenia, zejdzie mi do 43 i tak dalej, i tak dalej. Natomiast na bohaterach obrażenia się nie kumulują. Jeżeli chcemy zdjąć komuś bohatera, musimy w jednym takim ataku zadać mu wszystkie obrażenia potrzebne do zabicia go, a te widzimy tutaj. Więc to są bohaterowie. Jeszcze ciekawym rodzajem karty, który się często pojawia tutaj w naszych szeregach, jest tak zwany najemnik. Najemnika widzicie tutaj. No i teraz on, tutaj macie, jest tak, nie wiem, czy dobrze to widać, że jest napisany tutaj, podpisany najemnik. Teraz jak działa najemnik? Możecie najemnika kupić sobie na stos kart odrzuconych, przemielić talię, wróci do Was na rękę jak każdą inną postać, nie ma problemu. Albo jeżeli widzicie najemnika tutaj na tym właśnie takim rynku i jest Wasza kolej i chcecie sobie kupić jakąś kartę, możecie zagrać bez rekrutacji najemnika, ale tylko z najemnikami możecie tak robić. Co to znaczy zagrać bez rekrutacji? Oznacza to, że wydajecie odpowiednią liczbę klejnotów, zagrywacie tego najemnika, korzystacie z jego zdolności od razu w tym samym momencie, co go kupiliście, a na koniec swojej tury tego najemnika zwracacie na spód talii centralnej. Czyli on nie trafi do Was na rękę. No i znowu macie taki plus minus, tak? Minus jest taki, że nie trafi do Was nigdy na rękę, plus i nie będziecie mogli go mieć sobie w kilku turach pod rząd, ale plus jest tego taki, że od razu korzystacie z jego zdolności, tak? Więc możecie, więc to jest ten tutaj na zasadzie, ok, może nie macie tutaj fajnych kart do kupienia, macie dużo punktów na zakupy, ale chcielibyście troszkę zniszczeń zadać w tej turze, no to taki najemnik się okazuje całkiem spoko opcją. Więc to jest ta ważna rzecz. Kolejną ważną rzeczą, którą możecie zyskiwać, jest oczywiście zdrowie, które wygląda w taki oto sposób. Zyskujecie 4 zdrowia, czyli po prostu się odnawiacie, tak? Przywracacie sobie pewną wskazaną liczbę punktów zdrowia. I ostatnią rzeczą, której chcę Wam tutaj opowiedzieć, to jest biegłość. Zyskujecie biegłość właśnie tutaj dokładnie tą zdolnością, tym słońcem i podnosicie sobie tę biegłość. No i teraz, dlaczego mielibyście to robić? Ponieważ niektóre karty działają inaczej w zależności od tego, na jakim poziomie jest Wasza biegłość. Zwróćcie uwagę na tą kartę. Zyskaj 4. Ok, czyli jak zagram tę kartę po prostu normalnie, dostaję 4 obrażenia, które mogę zadać innemu graczowi. Ale jeżeli moja biegłość wynosi 10, zamiast tego zyskuję 8 obrażeń, czyli nie zyskuję 4, a 8. Więc warto podnosić swoją biegłość, bo ta odpowiednio wysoka wzmacnia efekty wielu różnych kart.
Jakby tego było mało, w trakcie swojej tury zawsze możecie zapłać jeden klejnot, wyczerp swoją postać, obracacie, żeby zaznaczyć, chyba że będziecie pamiętać, że skorzystaliście z tej zdolności i dzięki temu podnosicie sobie o jedną, czyli raz na turę za jeden klejnot możecie sobie podnieść biegłość o jeden. Następnie jest koniec waszej tury, tak? Czyli to była wasza tura. Mieliście 5 kart na ręce, zagraliście je, otrzymaliście punkty ataku, otrzymaliście punkty zdrowia, otrzymaliście klejnoty, otrzymaliście trochę biegłości. Punkty ataku wykorzystaliście, żeby zaatakować bohaterów albo postacie swoich przeciwników. Klejnoty wydaliście na to, żeby zrekrutować karty albo zagrać bez rekrutacji karty najemników. I teraz karty zagrane bez rekrutacji trafiają na spód tej talii, zrekrutowane karty trafiają na wasz stos kart odrzuconych. Odzyskaliście może trochę punktów zdrowia, podnieśliście swoją biegłość. Następnie, jak już to wszystko zrobiliście, wszystkie karty, które zagraliście, wszystkie karty, które zostały Wam na ręce, trafiają na stos kart odrzuconych, z wyjątkiem bohaterów, których zostawiacie na kolejną turę. Jeżeli byli obróceni poziomo, bo z nich skorzystaliście, to obracacie ich z powrotem do pionu i dobieracie sobie 5 kart na rękę. Jeżeli wasza talia się wyczerpała, przytasowuje się stos kart odrzuconych, żeby stworzyć nową talię. I gra toczy się tak długo, dopóki któryś z graczy nie zostanie ostatni na polu walki i ten gracz jest zwycięzcą. To by było na tyle, jeśli chodzi o wytłumaczenie gry Shards of Infinity. Wracamy do recenzji. No dobra, słuchajcie, więc tak. Shards of Infinity. Przechodzimy klasycznie przez wszystkie tutaj elementy. 10 element, <laughs> informacje pudełkowe. 10 plus wiek, absolutnie tak. Absolutnie 10 plus wystarczy. Nawet jak macie takie kumate ośmiolatki, kumatki, to możecie spróbować, ale 10 jest taką bezpieczną granicą, bym powiedział. 30 minut na większą liczbę graczy, na tą górną granicę graczy może być trochę dłużej. I oto przejdę do tego. I od 1 do 4 graczy. Ja w to nigdy nie zagram więcej jak dwie osoby. Jeżeli w ogóle będę w to grał, to też za chwilę. Nigdy nie zagram w to więcej niż dwie osoby, to mówię od razu. Solo fajnie lubię, ja lubię gry deckbuildingowe. Jak ktoś się wkręciłby w tę grę, tak jak ja się wkręciłem w Star Realms, właśnie Hero Realms, to ja myślę, że to jest fajna zajawka, że można sobie solo zagrać w taką grę. Ja się bardzo cieszę, że zarówno Star Realms, jak i Hero Realms mają tryby solo, przy czym Hero Realms to jest bardziej taki bardziej angażujący tryb solo, bo to jest taka kampania, którą się przechodzi. W Star Realmsach można po prostu sobie taki szybki pojedynek z botem zrobić, więc jestem bardzo, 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 ale to jest zawsze na plus, tak, że można sobie taką partyjkę solo strzelić. W Shards of Infinity też jest właśnie taki mechanizm takiego Nemezis, którego trzeba po prostu zredukować, którego życie trzeba zredukować do zera, więc też to jest na zasadzie sobie siadam po prostu i się naparzam, więc to jest bardzo fajne.
Dobrze, wykonanie. Te karty nie są najgrubsze, są troszkę płótnowane, ale są trochę gładkie, a trochę takie płótnowane, więc to jest dosyć ciekawy zabieg. Ale nie są złe. To nie jest złe wykonanie kart. Miewałem na pewno, <laughs> grywałem na pewno w dużo gorsze gry. Trochę mimo wszystko uważam, że są gorsze troszkę od Hero Realms, Star Realms, ale nie jestem pewny, nie wiem. Na pewno dla graczy koszulkujących to nie będzie, że nie będzie problemem. Mówię, mogłyby być trochę grubsze, ale tragicznie nie są. To nie jest tak jak na przykład, nie wiem, co to było takiego Zaginiona Wyspa Arnak niestety ma takie właśnie karty dosyć cienkie, ale więc są takie średnie, bym powiedział. Ilustracje na kartach mi się podobają, bo jest to dosyć taki ciekawy klimat, troszkę science fiction, troszkę momentami fantasy, co bardzo na plus. Lubię, jak ktoś eksperymentuje z mieszaniem różnych światów, więc to naprawdę tutaj fajnie wyszło. Czy to oznacza, że w tej grze czujemy jakikolwiek klimat? Oczywiście, że nie. To jest, mówię, no to jest taki klimat, który można poczuć w Hero Realmsach, nie? Tutaj go za dużo nie ma, tutaj po prostu patrzymy, jak to wszystko ze sobą tutaj fajnie połączyć, żeby zadać jak najwięcej obrażeń przeciwnikom. Ta plansza jest spoko, troszkę za lekko chodzą te tarcze, tak na zasadzie, że zaznaczamy sobie, ile mamy punktów zdrowia, a potem delikatne przesunięcie sprawia, że to się może obrócić, więc trzeba być po prostu tego tutaj czujnym. Albo, aczkolwiek to może być też kwestia na przykład mojego egzemplarza, że akurat u mnie się tak trafiło, jakoś tak się to mocniej gdzieś tam spięło, że delikatniej spięło, że tak powiem, i w tym momencie taki jest tego efekt. Ale no tak poza tym to no spoko zabieg, no fajnie, że jest coś takiego, bo to bardzo ułatwia śledzenie, tak, że nie mamy tak jak właśnie w tych grach, o których wspomniałem, Star Realms, Hero Realms, gdzie trzeba to tam kartami mierzyć, tak, chyba że ktoś dostał jako promkę od UV Games, dostał tam liczniki. To to jest zawsze bardziej optymalny sposób śledzenia tego, jak wygląda nasze zdrowie, jak wygląda nasza biegłość. Słuchajcie, sama gra. Ja Wam powiem tak, przy Shards of Infinity miałem teraz takie przemyślenie, bo od razu Wam mówię, jak oglądaliście moją recenzję gry Wilki jakiś czas temu, to może tam powiedziałem coś takiego, że to była taka ciekawa sytuacja, kiedy graliśmy w dwie gry z Tomkiem i z Radkiem, z Magotem i z Radkiem i o jednej grze oni powiedzieli mech, a ja powiedziałem, że ej, spoko, i to były Wilki, a druga gra tamtego wieczoru, którą zagraliśmy, ja powiedziałem, że mech, a oni powiedzieli ej, spoko. I tą drugą grą jest właśnie Shards of Infinity, bo dla mnie to jest takie trochę mech. Ale dlaczego? I tutaj miałem takie sporo przemyśleń na zasadzie <laughs> roli recenzenta i funkcji, którą recenzent gier planszowych spełnia i jak w ogóle, jakie, że tak powiem, kryteria powinien spełniać człowiek, żeby móc się nazywać, można było taką osobę nazwać recenzentem lub recenzentką. No, I zaczynam, i naprawdę doszedłem do wniosku przy okazji moich przemyśleń nad grą Shards of Infinity, że w sumie jak ktoś przekroczy kolekcję gier powyżej pewnego pułapu, zwłaszcza jeżeli ma naprawdę dba o zróżnicowanie tej kolekcji, czyli mieć gry z różnych kategorii, bo taki ma gust, tak? Nie ma takiego zamkniętego gustu typu, nie wiem, że ja tylko Eurasy albo ja tylko Ameri. Nie, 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 ma zróżnicowany ten gust, tak? Więc naprawdę ma różne gry z różnych kategorii, z różnych gatunków, od różnych twórców, z różnych wydawnictw. To jeżeli przekroczy się pełen pułap, tak, jeśli chodzi o liczbę tych gier na półce, to się już nie powinno chyba recenzować gier. Autentycznie, bo każdą grę tak naprawdę w pewnym sensie, aczkolwiek no właśnie może nie, może właśnie to też jest to, że czy możemy gry recenzować, jakby były w próżni, że nie istnieją gry na rynku. To jest może jakiś taki ciekawy temat do jakiejś pogadanki, może na jakiejś domówce, na zasadzie, czy możemy recenzować gry tak, jakby one istniały w próżni, czyli że nie porównujmy gry do innych gier, które już są na rynku, bo to może nie mieć żadnej wartości dla jakiejś tam części widzów, tak? No bo ktoś może nie mieć tego pojęcia, ktoś może wszedł w to hobby teraz, na przestrzeni ostatniego roku. Nie ma w kolekcji Star Realms, nie ma w kolekcji Hero Realms, ale dużo się nasłuchał o tym deckbuildingu, zobaczył akurat, że nie wiem, był na Pyrkonie, zobaczył, że jest fajnie wyglądająca karcianka od portalu Shards of Infinity i trzeba spróbować. No zobaczmy, zobaczmy i zobaczmy, co internety i co ci przewspaniali, przemądrzy recenzenci mówią o tej grze. Więc może wypadałoby tak recenzować tylko i wyłącznie gry, no. Ale z drugiej strony, może jednak nie. Może fakt właśnie, że są inne gry na rynku, które robią pewne rzeczy podobnie albo lepiej, albo z racji tego, że były pierwsze, może nawet też im się liczy jakiś tam szacunek, to już może mnie trochę poniosło, ale wiecie, o co mi chodzi. Wiecie, że na zasadzie, że jednak powinno się też informować właśnie nawet takich graczy, którzy dopiero co weszli, którzy może nie są aż tak zaznajomieni z rynkiem, powinno się ich informować o tym, że są inne opcje. To jest fajne, ale są inne opcje na rynku, z których można skorzystać. No więc teraz to jest właśnie taka gonitwa myśli, bo ja na przykład mówię, ja mam już sporo gier w swojej kolekcji. Sporo gier, jeśli chodzi o deckbuilding, jeśli chodzi, to jest mój ulubiony mechanizm. Ja od razu mówię, ja uwielbiam mechanizm budowania talii, uwielbiam emocje, które za tym idą. Uwielbiam to, że ja budując swoją talię, jak potem mi wyjdzie na rękę idealny kombos, to ja się poczuję taki spełniony, że w ogóle, ale zarąbiście i że dokładnie na coś takiego liczyłem, dokładnie o czymś takim marzyłem w tym momencie, kiedy kupowałem tę kartę. To są super emocje, które są tylko obecne przy deckbuildingu. To jest mój ulubiony mechanizm w grach planszowych. Ale mam w swojej kolekcji Hero Realms, mam w swojej kolekcji Star Realms, mam Terrors of London i jeśli mam być brutalnie szczery, Ja nie wiem, czy ja będę kiedykolwiek siadał do Shards of Infinity, bo pomimo tego, że to nie jest kropka w kropkę jak tamte gry, jest kilka różnic, już nie mówiąc o tym, że tutaj o tym dodatku Relikty Przyszłości, to jednak nie jest to na tyle co innego, żebym nie wolał mimo wszystko wrócić do tego, grać sobie w to, w co naprawdę uwielbiam grać. Hero Realms, Star Realms mam, czy ja już mogę powiedzieć setki? Pewnie tak. Wliczając aplikację to na pewno. Już mam za sobą setki partii na koncie w oba te tytuły. I mimo wszystko one mi się nie znudziły. I one są świetne. Więc ja osobiście, ja jako ja do takiego Shards of Infinity siadać raczej nie będę, bo nie mam takiej potrzeby, bo mam tamte tytuły w kolekcji. Ale czy to oznacza, że Shards of Infinity jest złą grą? Nie. Wręcz przeciwnie. Gra się w to dobrze. Z tą jedną zasadą, co powiedziałem, że nie będę w to siadał powyżej dwóch graczy, ale to jest coś, co się też tyczy chociażby gry Hero Realms. Bo Hero Realms w przeciwieństwie do Star Realms daje, takie jest moje przekonanie, daje więcej opcji leczenia się, odzyskiwania zdrowia i przez to wydłuża to rozgrywkę. Bo w momencie jak mamy, że tak powiem, gramy na kilka osób, to wiadomo, no nie koncentrujemy swoich ataków na jednej osobie, więc w efekcie to zdrowie każdemu graczowi spada troszkę wolniej, a że gra daje więcej momentu, daje więcej okazji do leczenia się, no to to dobicie kogoś do zera naprawdę potrafi długo trwać. Więc na trzech, czterech graczy to, tak samo jak Hero Realms, troszkę mi się już dłuży. Więc ja nie mówię tego na zasadzie, że to jest zarzut tylko do tej gry. Nie, nie, bo to jest zarzut też do tamtej, a która jest jedną z moich ulubionych gier wszechczasów. Więc, ale mówię, że tutaj jest ten sam problem, tak? Czyli solo na dwóch graczy super się skaluje, w sam raz to trwa. Też odczuwamy to, że ktoś się leczy, ale nie jest to aż tak frustrujące. Więc to jest jedna rzecz. I kolejna rzecz, znaczy inaczej, czy to jest taka jedna rzecz, która, że tak powiem, jest u mnie troszkę na nie, jeśli mam być szczery. Ale poza tym, to pewne zastosowania tutaj mechaniczne mi się naprawdę podobają. Podoba mi się ten patent. Nie byłem przekonany i tak po pierwszych partiach nie wiedziałem, co o tym myśleć. Mówiłem, muszę jeszcze w to trochę zagrać, żeby wyrobić sobie zdanie, co ja myślę na ten temat. Mam na myśli to pokazywanie tarczy jako wiecie, że o, nie zadajesz mi tyle obrażeń, bo ci pokazuję, mam tarczę na jednej karcie i tam te obrażenia redukuję. Co jest fajnym pomysłem, ale ja nie byłem, ale pamiętam, że po pierwszych grach byłem taki, czy to jest aż taki, bo jakby okej, ja nie tracę nic w pewnym sensie, bo ja się bronię i nie tracę tej karty. Więc Co ja tracę przez to, że wykorzystałem, bo często tak jest, dobra, że jak chcę wykorzystać kogoś do obrony, to potem już nie mogę na przykład takiej postaci zagrać, użyć do ataku w jakichś innych grach, więc byłem ciekawy, co to jest, wiecie, jaka jest ta druga strona medalu. I jeżeli gramy z kimś, kto dla kogo patrzy na to, jakie kto karty kupuje, w co mniej więcej idzie, to taka informacja, jaką przynajmniej jedną z tych 5 kart, jaką przeciwnik ma na ręce, może być dosyć przydatna. Więc jest to jakiś bajer, może nie jest tak często wykorzystywany na zasadzie przeze mnie, na przykład aż tak nie pilnowałem, co kto ma na ręce, więc nawet jak mi pokazał, że ma jedną kartę, to to była jedna z 5, więc tak za dużo informacji mi to nie dawało, no ale przynajmniej wiedziałem, dobra, no ma coś takiego, coś tam było. Więc natomiast jeżeli jesteście takimi graczami, którzy naprawdę pilnują i obserwują, no to to jest zdecydowanie na plus. Oczywiście sama biegłość, świetny wymysł, świetny zamysł mechaniczny, bo że tak powiem, bardzo czasami się zdarza tak w tych grach, że mamy na przykład jakiś taki jeden zbędny punkt na zakupy, nie mamy co z nim zrobić. Tutaj możemy go zawsze wydać sobie na biegłość, a ta biegłość to jest taka długofalowa strategia, która nas potem nagrodzi. To jest bardzo fajne i bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się też podoba, jeśli chodzi o mechanizm tych najemników. To jest super sprawa, naprawdę, że mogę się zdecydować, czy chcę mieć tego jako postać, która będzie mi wracała tam powiedzmy za każdym razem, wiadomo, im większa talia, tym rzadziej, ale mimo wszystko po przetasowaniu talii, czy on ma coś na tyle fajnego, co mi jest potrzebne teraz, że ja wolał zamiast go kupować, ja go wolę zapłacić i od razu zagrać. To jest świetny patent, ja lubię gry, które dają nam coś za coś, ale gdzie jakby obie strony, obie rzeczy są dla mnie ciekawe i obie rzeczy są dla mnie wartościowe i ja muszę po prostu mądrze zdecydować, co jest dla mnie lepsze w danym momencie. Ja lubię, jak gra mnie popycha do takiego rodzaju myślenia i do takich decyzji, więc absolutnie tutaj uważam mechanizm tych najemników, gdzie można ich zagrać bez rekrutacji, jest po prostu świetny. No więc jaką ja bym ostatecznie tej grze dał ocenę? I to jest takie moje 6 na 10. To jest na zasadzie, to jest okej, to jest spoko gra i podobało mi się i parę tutaj ma takich pomysłów, które naprawdę do mnie trafiają, ale na moje potrzeby i na to, co na moją kolekcję nie zaoferowała mi nic na tyle nowego, żebym na przykład chciał mieć, wiecie, żebym chciał mieć to zamiast czegoś, co już mam w kolekcji. A z drugiej strony, jak ja bym chciał usiąść do takiego szybkiego, dwuosobowego pojedynku, gdzie jest właśnie przy grze dwuosobowej deckbuildingowej, to ja zawsze wymyślę co innego niż Shards of Infinity. Natomiast jeżeli będę u kogoś i ten ktoś będzie miał i chciałby ze mną to zagrać, nie odmówię partii, bo wyobrażam sobie, że tak, bo to jest mimo wszystko, to jest fajna gra. Jeśli lubicie tego typu gry i mówię, i szukacie innego tytułu niż Hero Realms, Star Realms, bo coś tam wam nie podeszło, coś byście chcieli spróbować innego, że koncepcja ok, ale jakoś tam te gry nie leżą i chcielibyście spróbować czegoś innego, to idźcie w Shards of Infinity, bo to jest naprawdę dobry tytuł.
Który ma parę ciekawych zabiegów mechanicznych, który jest na dwie osoby ciągle całkiem dynamiczny, daje spore pole do popisu i do pokombinowania, który przychodzi w dodatku od razu w pudełku, od razu z dodatkiem, z trybem solo, więc to nie będzie zły zakup, tak? To nie będzie zła decyzja. Ja po prostu mówię ze swojej perspektywy, to jest to, co ja czasami mówię, że w recenzjach Was powinna najmniej ocenić moja końcowa ocena, a bardziej to, co mówię wcześniej, w sensie co jest za, co jest przeciw i tak dalej, bo jakby no moja ocena jest bardzo, no jest jakby najbardziej subiektywna, cała recenzja jest subiektywna, ale moja ocena jest jakby najbardziej taka najmojsza, <laughs> bo wiecie, tutaj ja po prostu mówię konkretnie dla mnie, nie widzę po prostu, że by to miało jakoś często lądować na stole, no nawet nie będę miał tego już pewnie w kolekcji, natomiast u kogoś tak. Ale jeżeli Wy jesteście nowi i jeszcze nie macie za dużo gier, albo nie macie dość tych gier, moim zdaniem powinniście śmiało spróbować, bo to generalnie jest dobra gra. Nie wiem, czy się nie powtórzyłem teraz dwa razy, ale co tam. Tyle, moi drodzy. Słuchajcie, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania i chcielibyście coś więcej wiedzieć, zapraszam Was bardzo gorąco do komentowania, a póki co dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję raz jeszcze wydawnictwu Portal za przekazanie nam gry do recenzji. A Was, moi drodzy, bardzo serdecznie pozdrawiam oraz tradycyjnie zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.